Ostatnią propozycją na dzisiaj jest krosik elektryczny. Jest to Pitbike Kayo EKMB. Jest to ostatnia sztuka już z takiej pojazdów demonstracyjnych, testowych. Dzieciaki to wytestowały, pokazaliśmy, jak tym można jeździć, a można już jeździć, albo mogą tym jeździć już dzieciaczki 4 lata, 125 cm, bardzo fajne zawieszenie. Czym wygrywa ten pojazd? Właśnie zawieszeniem. No i tutaj zdecydowanie klienci wolą wydać się troszeczkę więcej pieniążków niż te dwusuwy, szarpaki. Co tutaj mamy? Mamy włącznik, zobaczcie, tak to wygląda po odpaleniu. Mamy kontrolę rodzicielską, czyli na kluczykiem przekręcamy i macie 8 km na godzinę, a jak dziecko troszeczkę już lepiej jeździ, to przekręcamy i mamy już prawie 30 km na godzinę. Ma przejechane bodajże chyba 3-4 km tutaj pod salonem, więc zapraszam serdecznie i on jest tańszy 1000 zł za 3499.